Cześć, z tej strony Denis, witajcie na moim kanale. W tym filmie pokażę Wam dwa szybkie, a co najważniejsze, darmowe sposoby na nagranie ekranu Waszego Maca. Ale zanim zaczniemy, zachęcam Was do subskrybowania kanału oraz zostawienia łapki w górę, jeżeli ten poradnik Wam się spodoba. Tak więc zaczynajmy. Pierwszym sposobem na nagranie ekranu naszego Maca jest użycie aplikacji QuickTime. Możemy ją otworzyć z aplikacji lub po prostu wyszukać Spotlight, wpisując QuickTime, QuickTime Player. Otwieramy i otwiera nam się folder. Teraz przechodzimy do pasku menu i klikamy plik, nowe nagranie z ekranu i pojawia tutaj nam się nowe menu, dzięki któremu możemy nagrać część ekranu. Możemy sobie dowolnie wybrać, która to ma być część ekranu, zmniejszyć lub zwiększyć to okno, lub możemy wybrać opcję z tego dolnego paska nagraj cały ekran i wtedy mamy cały ekran zaznaczony do nagrywania. Tutaj mamy jeszcze kilka opcji robienia zrzutów ekranu, poszczególnych części ekranu, ale o tym może w innym filmie. I wracając, mamy tutaj jeszcze opcję i możemy tutaj ustawić, aby nagranie zachowało się na biurku, w dokumentach, mailu, wiadomościach, w QuickTime czy w innym miejscu. Ja ustawię na biurku. Możemy ustawić sobie licznik czasu pięć sekund, dziesięć sekund oraz mikrofon, jeżeli chcemy, aby również z nagrywaniem ekranu nagrywał się dźwięk. Klikamy nagraj i teraz wszystko, co robimy na naszym Macu, jest nagrywane. Tak jak widzicie, wejdźmy sobie w przeglądarkę, otwórzmy jakąś stronę, tutaj poprzesuwam to okno. Powiedzmy, że zrobiłem kilka takich niesamowitych ruchów, które nagrałem właśnie teraz. Zamykam przeglądarkę. I jak widzicie, tutaj na górze mamy taką ikonkę, która informuje nas, że właśnie nagrywa się ekran. Tutaj ta druga ikonka to również jest nagrywanie ekranu, tylko nagrywam innym programem, abym mógł nagrać i pokazać Wam, jak nagrywa się właśnie przy pomocy QuickTime'a bez zbędnych dodatkowych aplikacji. I kiedy chcemy zakończyć samo nagrywanie, klikamy po prostu zakończ, czyli tutaj ten, tą ikonkę i nagranie się nagrało. Mamy tutaj w prawym dolnym rogu właśnie to nagranie, możemy je schować, przyciągnąć w prawo i wtedy zapisze się na pulpicie, lub możemy w nie kliknąć i od razu sobie je otworzyć. Klikamy play i jak widzicie, wszystko to, co nagrałem, jest pokazane. I z takim nagraniem możemy robić już cokolwiek chcemy, do czegokolwiek je potrzebujecie. Możemy je komuś wysłać lub stworzyć jakiś film z tego, tak jak ja właśnie będę tworzył dla Was ten film. I tak wygląda pierwszy sposób na nagranie ekranu na Macu. Drugi sposób jest troszeczkę prostszy i nie potrzebuje on aplikacji QuickTime. I aby nagrać ekran, wystarczy, że przytrzymamy klawisz Shift, Command i pięć i pojawi nam się to poprzednie menu, które było widać wcześniej przy poprzedniej metodzie. I tak samo możemy nagrać cały ekran lub zaznaczoną część ekranu. Ja teraz może ustawię zaznaczoną tylko część ekranu. Klikamy nagraj i tak samo nagrywa się teraz ekran, ale tylko ta część, która właśnie ustawiliśmy, aby się nagrywała, czyli tak jak widzicie tutaj, jeżeli wyjadę aplikacją za dany ekran, to tu ta część się oczywiście nie nagra, nagra się tylko to, co jest w tym prostokącie, który zaznaczyliśmy wcześniej. I tak samo nagrywamy to, co chcemy nagrać i zakończamy klikając właśnie w tą ikonkę u góry w pasku. I tak samo pojawia nam się nagrane klip, klikamy play. I tak jak widzicie, jest to tylko ten wycinek, który zaznaczyliśmy. Przesuwam Safari poza kadr. Wszystko nagrało się tak jak wcześniej to sobie ustawiłem. Ta druga opcja nagrywania poprzez skrót klawiaturowy jest dostępna dopiero od systemu macOS Mojave oraz w nowszych wersjach tego systemu. W poprzedniej wersji musimy użyć właśnie QuickTime'a, ale co najważniejsze, oba sposoby są dosyć proste i nie potrzebujemy instalować dodatkowych aplikacji, aby właśnie nagrać ekran naszego Maca. Na moim kanale znajdziecie również kilka innych poradników oraz inne recenzje ze sprzętem Apple, także jeżeli jesteście tego ciekawi, to koniecznie zostawcie suba, a tymczasem w tym filmie to już wszystko i do zobaczenia w następnym. Dzięki, cześć!